Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik karmelowy. Potrzebować będziemy 4 duże jajka, szklankę cukru, jedną łyżkę mąki pszennej, jeden budyń 40 gram bez cukru i kilogram sera z wiaderka. I tutaj na patelni mam 4 łyżki cukru. Patelnię zwilżyłam i cukier podgrzewam do koloru bursztynowego. A tutaj mam 5 białek i pół szklanki cukru. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Cukier karmelizujemy. Podgrzewamy na bursztynowy kolor, a jajka z cukrem ubiję na puszystą masę. Rozprowadzamy cukier i podgrzewamy do bursztynowego koloru. A jajka ubijam. Cukier już ma bursztynowy kolor. Dolewam 1/3 szklanki wody i pozostawiam. Powstanie taki płyn. I później połączymy z sernikiem. Ja sobie ten płyn zaraz przeleję do miseczki. Ten karmel możemy sobie przygotować szybciej, aby on był ostudzony, żeby on nie był taki gorący. Tak, i karmel mamy przygotowany, a jajka dalej ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam puszystą. Dodaję mąkę pszenną, dodaję budyń. Cały czas ucieram i dodaję ser z wiaderka. I składniki połączę.
Tak. Już mam przygotowany. I teraz dodajemy również karmel i łączymy. Tak, mamy. I dokładnie masę serową mieszamy. Wyłożymy na przygotowane herbatniki. Tak. Już mam połączone i przygotujemy, wykładamy. Jeszcze zbiorę brzegi. I teraz wykładamy ser. Sernik będziemy piekli 50 minut, a później przygotujemy białka i wyłożymy na sernik. Tak, powierzchnię wyrównuję i sernik wędruje na 50 minut w 170 stopniach do piekarnika. I będziemy mieli sernik karmelowy. Sernik już mamy 50 minut w piekarniku. Teraz przygotujemy pianę. Dodaję szczyptę soli, ubijam, dosypując stopniowo cukier. Białka ubijamy na sztywno. Pianę już mam ubitą. Sernik mam prawie upieczony. I teraz wykładamy pianę na sernik. Na całą powierzchnię.
Wyrównujemy, ja to rozprowadzam łyżką i jeszcze ja uwielbiam na serniku takie górki, pagórki. Ja sobie po prostu tak łyżką zrobię i sernik włożymy do piekarnika na 15-20 minut. Sernik karmelowy wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik karmelowy. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik karmelowy.